Witam serdecznie. Dzisiaj idzie, i, i przyszliśmy do lasu, żeby zobaczyć, czy są grzyby. To są moje psy. Reksio i Krecik. Właśnie wchodzimy do lasu. Ścieżkami. No tu byliśmy niedawno. No. I, i znaleźliśmy tu prawdziwka i podgrzybka. To teraz nie wiadomo, co znajdziemy. No to jest jakiś grzybek. Pokaż go tutaj. I tam. Tu jest grzyb. Dzisiaj wam powiem, że to jest muchomor, tylko bez kropek. Daj. Tutaj też jest muchomor. Nie, to nie jest muchomor akurat. Pomyliłem się. Już? To jest kolejny grzybek. A tutaj są następne, tylko że trujące. Obok tutaj. Na ścieżce. Na ścieżce. Tutaj. A tam jeszcze dalej są mały jest tam. A ty przygniotłeś grzyba. <laughs> To jest psi grzyb, ale te, zwany jest psiakiem, no bo jest trujący. Jest ich dużo, a tam w oddali widać spleśniałe grzyby. Zobaczcie w lesie, jak wyglądają spleśniałe grzyby. O tak. Moje pieski tak warczą oczywiście. A ja mam kijakowe blaszki. Kijakowe blaszki. To są moje psy. Już wam mówię, że to jest Reksio i Krecik. Krecik <laughs> lubi patrzeć na grzyby. I lubi je wąchać. Krecik! Krecik, wchodzisz na te grzyby. Krecik! Tam jest olszówka, kolejna z grzyb. Ale nie, i, i Krecik na, na pierwszą olszówkę wszedł, ale <laughs> ja ją całkowicie zdeptałem, a tu, a tu jest ta olszówka kolejna. Jesteśmy na polance, może jakieś grzyby jadalne spotkamy? <laughs> Jak się tam stoi? A Krecik tam.
To są właśnie grzyby u, ucho. Są podobne do ucha i są właśnie tutaj. Tutaj i tutaj obok jeszcze dwa. I, i tutaj. Tutaj. Tam jest jeszcze z tyłu, tutaj za, za drzewkiem. I, i tutaj y, na drzewku. Proszę. I one są jadalne. I możemy zobaczyć, jaki jest pod spodem. Y, weź, otwórz się. Ucho, ucho, otwórz się. Jak jest pod spodem? Brudny jak ucho? Ten brudny jak ucho. Jaki, jaki brudny jak ucho. I jeszcze te ucho weźmiemy. O, ucho, Reksio! Tu jeszcze ucho jest. Ucho, Reksio! Ucho, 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 stary. Stary, co ty robisz? <laughs> Stary, co ty robisz? Stary, co ty robisz? Stary, co ty robisz? Reksio tam kopie, podejdźmy. A weź tak przybliż, to ja będę tutaj tak rękę. Reksio, Reksio, tutaj. A tutaj jesteśmy w dębowym lasku u góry. A tutaj jest takie piękne drzewo. Akurat jesteśmy na polu. Tam jest kukurydza. To chodź teraz idziemy do tamtego tam dębu. Ja to tak. Hej, zobaczcie, jakie tutaj wielkie liście są. Ładne. A tam jest taki stary las. Już taki młody, jeżyny i róż. A tam idziemy do tego dębowego lasku.
No idziemy.
Może jakieś prawdziwki będą. Reksio znowu tu kopie. Reksio znowu kopie. No nie no. To jest grzyb kolejny. Psi. Ale jest pęknięty, no bo, no bo już był stary.
To jest kolejny grzyb, ale to jest pięknoróg największy. Jest go pełno naokoło. Tu, tutaj, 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 tam. I gdzie jeszcze? Tutaj, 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 tutaj. Tutaj pełno go jest. Tutaj, tutaj. A tutaj sobie grzybki rosną na drzewku. Pięknoróg największy zostanie teraz przewrócony i zobaczymy, jaki on jest. On jest jadalny i zobaczcie. Jest taki. Zobacz. <laughs> Aga, będzie wystrzałowy start. <laughs> Weź go w rękę i zobacz. Ładny, nie? A te grzybki jeszcze. Te grzybki są bardzo wytrzymałe. Są bardzo wytrzymałe. Są mega wytrzymałe. Y. Y. Jednak nie są aż takie wytrzymałe. Idziemy teraz do brzus tutaj. No i jesteśmy. Ciekawe, czy będą jakieś czerwone. Co to jest? Znowu jakiś grzyb. Ale to jest niejadalny grzyb. No ja szukam koźlarzy. Wszystkie takie brązowe grzyby podobne do koźlarzy są rasą. To jest kolejny grzyb. Nie wiadomo, co to jest, więc zaraz sprawdzimy. No i tata? Ja! To mogła być nasza pamiątka z lasu, ale jednak nie. No już jesteśmy przy wyjściu, to byliśmy, to poznajecie tego grzyba, już był. A teraz szukam. No i znaleźliśmy naszą pamiątkę grzybową. Podnosimy ją. I najlepszy grzyb na świecie to jest olszówka.
No i psiaczek. <laughs> No Krecik się zgubił, no ale Reksio jest. Krecik akurat wybiegł stamtąd, ale nie wiadomo jak to taki ziejany wyszedł. No, a teraz idziemy się spotkać z moją no, siostrą i ciocią i wujem. No i oni są na końcu drogi, chociaż ich nie widać. Ja poznałem Krecika najpierw myśl... A jak? Ja poznałem Krecika po tym, że on, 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 mia, on miał taki mały ogonek. Leżał bied, biedulek na polu, sam, ktoś go wyrzucił. Ja jechałem rowerem i go przygarnąłem. A teraz tam jest mrowisko i tam kolejne jest. I będziemy mijać tam przy skrzyżowaniu kolejne. Zobaczcie, jaki stary słonecznik. Nikt go nie zmucił. No i właśnie tutaj widzicie takie stare, wszystko połamane i... Jeszcze tu zajdę sobie, o i patrzcie. Wszystko ble. Ble. A tutaj to nawet głowa odpadła. Obsunę się i zobaczmy, jak jest stary. A tam jest motylek.